Witam Was serdecznie. Dotarły do mnie dzisiaj dwie paczki. Przyjeżdżam z pracy, a tutaj patrzę. Są, no jedna już jest to w połowie, prawie, prawie jest wyjęta. Ładnie zapakowane. Tutaj druga. No i kolekcja roślin się powiększy. A co jest w tych paczkach? Zaraz pokażę. Zaczniemy może od <clears throat> paczki, która przyszła z włoskie rośliny. Słuchajcie, jak widzicie, zapakowane jest super. Nie wiem, czy to widać, czy nie za wysoko podnoszę. Jak widzicie, zapakowane jest to naprawdę super. O kur... Nie, to akurat nie są włoskie rośliny. Zobaczcie. To jest alokazja. Musiałbym gdzieś tam sprawdzić nazwę. To napiszę wam. To są w takim razie, ja się pomyliłem, to nie są, to nie, to, to nie jest ta paczka z włoskich roślin. O, się przewraca. Nie wiem, czy wam się, jak wam się podoba, ale no jest, jest piękna. Jak wiecie, to ja jestem, ja kocham alokazję, także zostawię. Później wam napiszę nazwy. Będziecie mieć tutaj napisane u góry. To teraz jeszcze otworzymy tą. Mam nadzieję, że dobrze widać. Powiem wam szczerze, że ładnie zapakowana.
I zobaczymy. Piękna, ta alokazja jest przepiękna. Trochę ten listek jeden taki się powygniatał, ale spód jest taki ciemno, ciemny, aż taki brązowy. Że będę miał do kolekcji dwie. O. To teraz zajmiemy się paczką. W takim razie to ta paczka przyszła z włoskiej rośliny. Nie wiem, czy to widać, jak to jest zapakowane. Nie widać. Są to, jak to z włoskich roślin. Co może mi przyjść? Bananki do kolekcji. A to jest patyczek. Może, może dopiero jak poodwijam, poodwijam, to wam pokażę, bo tu muszę, jest drutami wszystko poskręcane. No i słuchajcie, już się tak prezentują się moje nowe okazy. To jest Musa laterita. No ładnie wygląda. Zaraz pójdzie do szklarni. Dostanie ciepełka. Tu jest młoda sadzoneczka. Musa Izasi. A to to szczerze nie wiem, jak to się czyta. Haja, haja, hajarej. No, możecie mnie poprawić. I ten czerwony kolor tych liści na spodzie, to mi się właśnie podoba. Także dwie alokazje i trzy bananki. Moja nowa, moje nowe roślinki do kolekcji. No, śmiali się co niektórzy, że połknąłem bakcyla. No i mają rację. A u mnie nawet widzicie, słoneczko dzisiaj świeci. No ale śnieg jeszcze leży.
To wszystko na dzisiaj. Serdecznie Was pozdrawiam. Życzę miłego dnia. Do zobaczenia. Mówił Szczupły Inaczej. Hej!